Witam. Na początku tego filmu chciałbym podziękować wszystkim subskrybentom, osobom, które komentują moje filmy, dają lajka, czyli łapkę w górę i oglądają moje filmy. Dzięki za wasze wsparcie, to dzięki wam powstają kolejne filmy na tym kanale. A teraz przejdźmy sobie do swing tradingu i czego ja bym się spodziewał lub w jakim kierunku według mnie fundamentalnie powinny jakie pary walutowe lub inne aktywa się poruszać. Możemy zacząć od złota. Według mnie złoto powinno iść do góry. No jest po prostu za dużo <laughs> dobrych powodów, dla których złoto powinno iść do góry. Szalejąca pandemia COVID dwa zero, może inaczej, druga fala COVID dziewiętnaście, słaby dolar amerykański, Biden na prezydenta, z tego co mówią ostatnie sondaże, chociaż oczywiście wszystko może się zmienić w ostatniej chwili. Jeśli chodzi o W T I, nadal myślę, że powinna słabnąć ropa, bo druga fala pandemii, lockdown na całym świecie, zamykanie gospodarek, biznesów i tak dalej. Więc ropa według mnie powinna spadać w dół. No, zapomniałem dodać strzałkę. Według mnie kierunek w dół, a złoto kierunek do góry. Następnie U S D C H F. No, te wybory, nie powiem, dały mi w kość na moim koncie weryfikacyjnym. No i co? U S D i C H F. Według tego, co mi wiadomo, jeśli wygra Biden, to dobrze to dla dolara nie będzie, więc oczekiwałbym właśnie spadków na U S D C H F-ie. No ale to tylko moja y, opinia oczywiście. Fed, jak powiedział, że za dwa trzy lata będą podwyżki stóp procentowych, następnie nic nie robią z pandemią właściwie w U S A. Wszyscy żyją wyborami i nie widzę powodu do kupowania U S D. A w zeszłym tygodniu chyba mówiłem, że spodziewałbym się kierunku w dół na U S D C H F-ie. Chyba miałem rację, no. Sprawdźcie i dajcie w komentarzach, czy mam rację co do tych prognoz, czy to wygląda mniej więcej pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i czasami mi się uda, czasami nie. Następnie U S D J P Y. Yy, kolejny właśnie bym stwierdzał, że nie ma powodu do kupowania U S D, jest powód do kupowania J P Y, bo J P Y, japoński jen, jest bezpieczną przystanią i według mnie powinniśmy kupować jena, bo mamy pandemię kowida, która się rozszerza i będzie, <laughs> myślę, dość ciężko jesień, zima, zanim nie wynajdą szczepionki w U S D. Jeśli wygra Biden, no to U S D będzie tracić, bo on chce chyba, z-, jeśli się dobrze nie mylę, wznieść podatki jeszcze wyżej.
I indeksy właśnie dolara amerykańskiego też powinny spadać, jeśli wygra Biden. I kilka innych rzeczy tam ogólnie. Biden nie jest dobry dla dolara według tego, co czytałem, słyszałem, i nie jest dobry dla indeksów amerykańskich. No po ostatnich wyborach z Trumpem, jak widzieliśmy, rynek się otrząsnął i szybko się nawrócił. No zobaczymy, czy tym razem będzie tak samo, czy jednak będzie tak, jak ja mówię, i dolar będzie spadał, jeśli wygra Biden, i indeksy amerykańskie też będą spadały, jeśli wygra Biden. Euro U S D. Dlaczego euro U S D poszło do góry? Według mnie dlatego właśnie, że słabość dolara. Na drugą stronę, jeśli chodzi o euro, rynek przewiduje i nie powiedziałbym, że ostatnie komentarze z Europejskiego Banku Centralnego zaklepały to, co, czego oczekuje rynek, typu w grudniu powinniśmy zobaczyć jakąś obniżkę stóp procentowych lub jakieś poważne kroki w osłabieniu, w próbie osłabienia wspólnej waluty euro. I tak mówi bank centralny. W drugą stronę mamy COVID dziewiętnaście, pandemię, która dopiernicza niesamowicie Hiszpanii, Włochom, Niemcom, Francji. Wesoło nie jest. Nie widzę powodu do kupna euro, ani do kupna U S D. Pytanie, które z tych dwóch par walutowych będzie słabsza? Czy euro, czy U S D? Według mnie obydwie są słabe i nie chciałbym się tutaj pakować. Myślę, że będzie konsolidacja. No ale to tylko moja opinia. G B P U S D. Kolejny problem z U S D-kiem, bo jest cały czas nierozstrzygnięte wybory. G B P w drugą stronę zyskał w czwartek, jak się nie mylę, czy w środę na tym Banku Anglii, kiedy powiedzieli, dali znać, że co prawda nie jest ciekawie, nie jest wesoło, Brexit nie jest nadal rozwiązany, a mamy do tego lockdowna do drugiego grudnia w U K. No i do tego jeszcze dołóżmy sobie Bank Anglii, który powiedział, że Bailey zdaje się powiedział, że no co prawda sytuacja jest taka nieciekawa w ekonomii, ale nie myślał o tym, żeby już teraz natychmiast obniżać stopy procentowe, czy nawet zrobić ujemne stopy procentowe. Co tam jednego dnia po prostu G B P wystrzelił, nie wiem, sto ileś pipsów chyba poleciał o ósmej rano, jak tylko się pojawiło oświadczenie Banku Anglii i o tym, że wcale nie myślał o obniżce stóp procentowych w najbliższym czasie, chociaż rynek mógł mieć takie przewidywania, że Bank Anglii będzie obniżał stopy procentowe już całkiem niedługo. Więc Bailey postawił kropkę nad i, a w drugą stronę nadal nie myślę, żeby G B P był jakiś, powiedzmy, atrakcyjny. Lockdown do drugiego grudnia na pewno nie pomoże gospodarce. Brexit jest nierozwiązany i stoi w miejscu, a Bank Anglii chce utrzymywać stopy. No to nie jest to jakoś wesołe dla mnie, żeby kupować G B P. Z drugą stronę U S D też jest według mnie taki mało atrakcyjny obecnie, więc myślę, że będzie konsolidacja. Aud U S D. Jeśli chodzi o Australijczyka, tak jak mówiłem tydzień, dwa temu, Australijczyk w końcu obniżył te stopy procentowe. Wszyscy tego oczekiwali, w końcu obniżyli te stopy procentowe i co oni powiedzieli w tym swoim oświadczeniu? Bank Centralny Australii powiedział, że jest bardzo, bardzo małe prawdopodobieństwo, że Bank Australii wejdzie na ścieżkę ujemnych stóp procentowych. No, było szaleństwo na Australijczyku, nie wiem, czy to był wtorek, czy środa. W nocy, no to Australijczyk po prostu wystrzelił do góry, jak tylko usłyszał, że nie mają zamiaru więcej obniżać stóp procentowych, ani nie mają zamiaru wchodzić na ujemne stopy procentowe. W drugą stronę mamy jeszcze te wybory prezydenckie w U S A. I pytanie, kto tu jest teraz bardziej atrakcyjny? No według mnie chyba bardziej atrakcyjny będzie jednak Australijczyk, chociaż tak jak mówiłem jakiś czas temu o tych banach na produkty z Australii przez Chiny, to jak się doinformowałem na jednym filmie, który udostępniłem w edukacji na Discordzie, okazało się, że te bany na australijskie produkty były dość niewielkie. Znaczy się takie pstryknięcie w nos dla Australii. Naprawdę niewielki y, udział w P K B czy tam w eksporcie Australii te bany miedzi i węgla dla Australijczyków przez Chiny nie były wcale takie e, poważne dla Australii. Więc tutaj myślę, że raczej bym stawiał właśnie na to, że do góry. Jeśli, na, jeśli Biden wygra, no to Australijczyk myślę, że ma duże szanse pójść do góry. Takie jest moje spojrzenie fundamentalnie. E, jeśli chodzi o euro N Z D, myślę, że będziemy obserwować tutaj konsolę, dalszy ciąg, bo jak mówiłem, Europejski Bank Centralny szykuje się do obniżki stóp procentowych lub poważnych kroków w polityce monetarnej, żeby y, po prostu osłabić euro. W drugą stronę w środę zdaje się będzie R B N Z i Bank Nowej Zelandii będzie miał swoją decyzję. No, na razie rynek nie przewiduje, że od razu utną stopy procentowe, ale pytanie jest, czy zrobią tak, jak powiedzieli, w końcu utną te stopy procentowe, podtrzymają swoją retorykę, że będziemy osłabiać nowozelandzkiego dolara, czy też coś się zmieni, więc na razie czekamy na oświadczenie R B N Z odnośnie N Z D i zobaczymy, co wtedy się wydarzy na tej parze walutowej. Na chwilę obecną bym się trzymał z daleka na dłuższy termin od tego. N Z D C H F. Znowu czekamy na oświadczenie odnośnie Banku Nowej Zelandii, co oni wymyślą i wtedy dopiero będziemy wiedzieli, czego mamy się tutaj spodziewać. W drugą stronę, jakby się znowu coś źle działo, a lepiej nic to nie wygląda, to C H F powinien zyskiwać, czyli frank szwajcarski. No na chwilę obecną czekamy cierpliwie. A U D C H F, jeśli będzie jak będzie, czyli sentyment nie będzie nas rozpieszczał, no to C H F powinien zyskiwać w drugą stronę w tym tygodniu po decyzji właśnie Banku Australii. Stwierdzić możemy, że Australia wcale nie ma się tak źle, jak myśleliśmy i możemy obserwować właśnie jakiś kierunek do góry. W zależności od tego, co się wydarzy na świecie i czy, czy czasami nie będzie czegoś, co spowoduje silny sentyment risk-off i strach na giełdzie. N Z D C A D. Mm, no sytuacja jest tutaj taka bardziej według mnie, sieczka będzie w górę, dół, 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 góra, będzie konsolidacja. Dlaczego? Bo nowozelandzki, dolar kanadyjski, obydwa banki centralne są ustawione na albo obniżanie, Nowa Zelandia jest ustawiona na obniżanie stóp procentowych i osłabianie swojej waluty. Z kolei po ostatnim Banku Kanady, konferencji prasowej i polityce monetarnej i tak dalej, Bank Kanady powiedział, że najbliższe stopy procentowe, podwyższanie będzie za trzy lata. A do tego czasu będziemy się dostosowywać do tego, jak się będzie sytuacja rozwijać na, w gospodarce. Dane są jakie są, ale nie są tragiczne. Gdyby były tragiczne dane z Kanady, to wtedy będzie Bank Kanady myślał o, o obniżaniu stóp procentowych lub jakichś dodatkowych działaniach. A jak na razie Bank Kanady utrzymuje tak, powiedzmy, neutralnie. Poczekamy, zobaczymy, jak będzie gorzej, to się dostosujemy. A Nowozelandczyk chce osłabiać swoją walutę, no to myślę, że będziemy obserwować tutaj sieczkę mniej więcej. A U D C A D, yy, myślę, że do góry, bo Jak już mówiłem, Australijczyk ma się nawet dobrze, nie mają zamiaru obniżać stóp procentowych ani wstawiać ujemnych stóp procentowych. Z kolei jeśli chodzi o dolar kanadyjski, no to mamy płaską linię. Ani obniżać, ani zawyżać, dostosujemy się do tego, co było, co jest. Więc myślę, że możemy obserwować tutaj na AUDCADzie do góry kierunek. A U D Jen, w zależności właśnie od sentymentu risk off, risk on, jeśli będzie dobrze się na świecie i nie będzie jakichś, nie wiem, kolejnych lockdownów czy, czy jakiejś paniki na, na świecie, to myślę, że Australia no, i australijski dolar w porównaniu do japońskiego jena powinien iść do góry. Jeśli chodzi o kanadyjski dolar, japoński jen, no tutaj jest sprawa znowu risk on, risk off, sentyment. No Kanada jest ustawiona płasko, czyli ani nie podwyższa, ani nie zaniża, poczekamy, zobaczymy, a japoński jen jest podatny na sentyment na giełdzie, czyli jest strach albo panika, albo jest chciwość, więc myślę, że tutaj będziemy dalej obserwować jakąś sieczkę góra, dół, dół, góra. Euro G B P według mnie sieczka. Proste. No, Europejski Bank Centralny, mówiłem, ma zamiar obniżać i osłabiać swoją walutę do grudnia. W grudniu mają zamiar podjąć jakieś działania. Jeśli chodzi o Bank Anglii, no to mają zamiar trzymać tak, jak jest. Brexit nic się nie ruszył. Kolejne lockdowny na pewno w Wielkiej Brytanii nie pomogą gospodarce. I obydwa, myślę, będą taka sieczka będzie na euro G B P. Nie, nie interesuje mnie ani jedna z tych walut. G B P C H F. Myślę, że też będzie sieczka, no bo mamy właśnie jedną walutę G B P, która ma Brexit, te swoje problemy, Bank Anglii, który stwierdził, że jednak wcale nie będą obniżać stóp procentowych w najbliższym czasie. A w drugą stronę mamy C H F, który jest podatny na sentyment risk on, risk off, czyli jeśli będzie strach i panika na giełdzie, no to C H F zacznie zyskiwać, jeśli pojawi się negatywne nagłówki na przykład na temat Brexitu, no to C H F może zacząć zyskiwać, G B P tracić, więc na razie nie interesuje mnie ani jedna, ani druga z tych par walutowych. Euro C H F, można by się pokusić o stwierdzenie, że ta para walutowa pójdzie w dół. Dlaczego? Bo coraz więcej lockdownów i tak dalej w Europie, a w C H F w Szwajcarii nie ma żadnych lockdownów. A jeśli sentyment by był jakiś, powiedzmy sobie, <laughs> nie za wesoły i giełda zaczęłaby panikować, to C H F będzie zyskiwał, więc myślę, że można by się pokusić o stwierdzenie, że będziemy utrzymywać trend w dół na euro C H F-ie. C A D C H F to samo co C A D J P Y, nie mam zdania. Myślę, że dalej będziemy obserwować tutaj sieczkę w zależności od tego, jaki sentyment będzie na rynku. G B P J P Y, Myślę, że będzie sieczka. Myślę, że będzie sieczka, no Banku Anglii już powiedziałem, G B P i J P Y będzie podatny na sentyment na świecie i na to, czy giełda będzie chciwa, czy, czy właśnie będzie strach na giełdzie, więc oczekuję dalej, że będzie sieczka. W bok N Z D J P Y, kolejna sieczka, no nie ma tu wiele gadać, co opowiadać. N S D jest parą, kiedy jest chciwość, to N S D powinien rosnąć, kiedy jest strach, no to J P Y powinien rosnąć w siłę. Tu nie ma w ogóle o czym rozmawiać. Naprawdę, myślę, że będzie sieczka. N Z D, U S D. Myślę, że będzie sieczka, chociaż strategia może pokazywać, że będziemy rosnąć, to ja myślę, że będzie sieczka. Albo będzie taki niepewny trend, bo mamy w środę chyba właśnie Bank Nowej Zelandii i tam się okaże w końcu, gdzie ten kierunek się uda, bo jeśli wygra Biden, to będzie słaby dolar. W drugą stronę, jeśli Bank Nowej Zelandii chce obniżać stopy procentowe i osłabiać swoją walutę, no to ten trend do góry mógłby być taki, powiedzmy, niemrawy. Niemrawy, tak uważam, że taki niemrawy. No, ale mogę się mylić, ale myślę, że nie, nie, nie jestem zainteresowany właśnie tą parą walutową. Myślę, że dalej będzie jakaś sieczka. G B P C A D, y, sieczka. Sieczka, kolejna konsolidacja będzie, myślę, tutaj, bo powiedziałem, Banku Kanady, Banku Wielkiej Brytanii, Brexicie i tak dalej. Myślę, że tutaj będziemy obserwować dalej sieczkę. Euro J P Y. Nie widzę powodu do kupna eura. Jeśli by źle się działo na giełdzie, na rynku, no to widziałbym powód do kupna J P Y. A na chwilę obecną czekamy na rozwój sytuacji. Nie myślę tutaj o tym, żeby na teraz, na chwilę obecną kupować od razu J P Y, a na pewno nie euro. C H F, J P Y, obydwie pary są risk off, więc ani jedna, ani druga myślę, że nie będzie miała sporej przewagi jednej na drugą. Myślę, że dalej będzie konsola i odbijanie się od szczytów, od dołków. Eurocad. Szczerze powiedziawszy, jeśli chodzi o Eurocada, to gdybym miał wybierać, to pewnie nie wybrałbym żadnej z tych par walutowych. Jedna jest ustawiona na neutralnie, czyli Kanadyjczyk, a euro jest ustawione w dół. No to jest takie słabe podejście według mnie. Gdybym już musiał coś tutaj wybierać, to pewnie wybrałbym kierunek w dół, ale nie sądzę. Po prostu nie ma tej siły Kanadyjczyk, żeby tutaj ciągnąć w dół od razu. Myślę, że będzie dalej konsolidacja. U S D C A D, no Obydwa banki centralne są ustawione na obniżanie lub utrzymanie tak jak jest. No w sumie obydwa są, przepraszam, ustawione tak, żeby utrzymać swoje stopy procentowe i, i dostosować się do tego, co się będzie działo w świecie, więc myślę, że tutaj będziemy dalej obserwować sieczkę, chyba że wygra Biden, to wtedy może z wielkiej łaski będzie jakiś trend w dół, ale wątpię, dla Kanadyjczyka będziemy szli w dół, ale wątpię. Obecnie myślę, że będzie dalej konsolka. Euro A U D, no tutaj jest proste. Według mnie Australijczyk ma więcej teraz, mógłby zyskać więcej niż europejski, niż euro. No euro już opowiedziałem, że będzie do grudnia, pewnie będą jakieś środki wprowadzone w grudniu na temat obniżania europejskiej waluty. Z kolei Australijczyk utrzymuje, że nie będą obniżać, czy też no już na pewno nie będą robić ujemnych stóp procentowych. W Europie mamy pandemię i szaleństwo, jeśli chodzi o COVID dziewiętnaście. W Australii myślę, że radzą sobie lepiej niż Europa, więc kierunek jest jeden, w dół. Na tej parze walutowej według mnie G B P N Z D ścieczka. Ani jedna para walutowa, ani druga nie interesuje mnie pod zakup. A U D N Z D proste. Po tym, co usłyszeliśmy od R B A, czyli od Australijskiego Banku Centralnego, i po tym, co usłyszeliśmy od N S D jakiś czas temu, czyli R B A N Z, jestem zdania, że ta para walutowa powinna iść do góry. Jedni mówią, że utrzymają tak jak jest, na pewno nie będziemy wprowadzać ujemnych stóp procentowych, czyli Australijczyk. Drudzy mówią, tak jak powiedzieliśmy, tak zrobimy i wprowadzimy obniżanie stóp procentowych lub ujemne stopy procentowe, R B N Z, czyli Nowy Zelandczyk. Więc moim zdaniem kierunek do góry. G B P A U D, jak już bym miał wybierać, to właśnie w stronę A U D A. O Banku Anglii, Brexicie i tak dalej, wszystko już opowiedziałem. Australijczyk myślę, że ma więcej, mm, więcej do, zysk, nie, do zysku niż, niż G B P w obecnym stanie rzeczy, więc myślę, że będziemy szli w dół na tej parze walutowej z mojego fundamentalnego spojrzenia. No i to wszystko, jeśli chodzi o ten przegląd swing tradingowy na datę siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego roku. Dajcie znać w komentarzach, czy te filmy są w jakiś sposób dla Was użyteczne, czy ktoś weryfikuje to, co ja mówię tutaj i te pary walutowe w dłuższym terminie typu D jeden, czy tam W jeden, czy jak tam patrzycie, kierują się tak, jak ja mówię, czy wchodzicie na H jeden, H cztery na kontach demo i sprawdzacie, czy to działa, czy też nie i czy można na tym zyskać, czy nie. Dziękuję jeszcze raz za wsparcie, za oglądalność, za subskrypcje, lajki.
Yy, No i co? Życzę powodzenia na rynku i do następnego tygodnia, do następnego filmu. Yy, Trzymajcie się, narka.